Cześć, kolejny filmik, który chciałbym zaprezentować dzisiaj, jest w nieco innej formie niż dotychczasowe. Będzie skupiał się na tym, żebyśmy zobaczyli, co myślą, co mówią, jak dochodzą, jak myślą o swoim sukcesie różni, różni zawodnicy uprawiający sport i uprawiający go na mistrzowskim poziomie. Także chciałbym Was, chciałbym Cię zaprosić do takiej krótkiej podróży w głąb psychiki właśnie najlepszych sportowców z różnych dyscyplin sportu, po to, żeby znaleźć tam inspirację i zobaczyć, jak oni myślą o tym działaniu, po to, żeby o tym działaniu, które doprowadziło ich do sukcesu, do sukcesu w sporcie. Zacznijmy od pytania, które a, będzie różniło amatora od profesjonalisty w sporcie, ale też myślę w pokerze. Jak inaczej odpowiadają amator i profesjonalista na to samo pytanie.